Wdrożenie reformy oświatowej rozpoczyna się właśnie dzisiaj, 1 września 1999 roku. 8 stycznia bieżącego roku Sejm Rzeczypospolitej Polskiej uchwalił, a prezydent podpisał ustawę Przepisy wprowadzające reformę ustroju szkolnego. Organy publiczne, samorządy terytorialne, w tym Gmina Miejska w Słupcy, przygotowała dokumentację związaną z przekształceniami organizacyjnymi szkół podstawowych oraz utworzyła gimnazjum. Publiczne, samorządowe, Słupeckie Gimnazjum mieści się we wspólnym, pięknie odnowionym obiekcie wspólnie ze szkołą podstawową nr 2, za które społeczność szkolna władzom samorządowym naszego miasta serdecznie dziękuję. 1 września 1999 roku będzie to data ważna, ponieważ historia tego typu szkoły rozpoczyna się dzisiaj. Głowa, serce i sprawne ciało to trzy filary współczesnego gimnazjum. Nasze publiczne gimnazjum wpisuje się dziś w historię miasta Słupcy, a uczniowie podejmujący naukę zawsze powiedzą: jesteśmy i byliśmy pierwszymi. Zegar historii zaczął odmierzać czas. Wszystkim uczniom wszystkich klas pierwszych wielu sukcesów w pokonywaniu edukacyjnego trudu, nauczycielom zdrowia, wytrwałości w pracy zawodowej, rodzicom mało trosk, władzom miasta jak najmniej kłopotów z naszą szkołą, aby nasze gimnazjum spełniło nadzieje, marzenia i oczekiwania. Wszystkim wiele dobrego. Dziękuję za uwagę i proszę o głos i wystąpienie pana burmistrza miasta, pana Jerzego Mikołajczyka.